Cześć kochani, subskrybujcie mój kanał. Otworzyłam już jedynkę, dwóje, yy, trzy i cztery, i cztery, a dzisiaj piąteczkę, więc możemy już otwierać. Bo tak trudno te kalendarze otwierać. O, jest to. Jaki mam kolor? Granatowy i gumka. <clears throat> O, to będzie coś, chyba jakiś słodyczek. <clears throat> Tak myślę, tak. O ja. Znów to. O, jak malutkie. <clears throat> Kochani, popatrzcie, <clears throat> ja już mam to drugie. <clears throat> Więc tutaj mam niebieski woreczek, okej. A to był piąteczce. <clears throat> Mam taki, e, taką krówkę.
Pokaż tu.
Mam taką króweczkę. Gumę. Mhm. Taką kolę. I, I jak mówiłam, mam to samo drugie, więc gdzie jest piąteczka? O, tu. Sobie jeszcze znów sobie schowam, żeby sobie później coś nagrywać. And then... Oj. Więc... Albo dobra. To... Tu. Tu. Więc pa, dajcie łapki w górę.